Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebanie, wstań taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
No to witam w drugim sezonie wkurwionego czołgisty. Tak wkurwionego, że aż spokojnego. No i co? Co mogę powiedzieć, kurwa? Raczej nie będę tego numerował jako sezon numer 2, tylko po prostu chyba tam będę dalej leciał z tymi cyferkami. Muszę doekspić tego meda. On, kurwa, no papierus, taki trochę płaszczaczek. No zachwalają sobie i nie zachwalają. No znaczy się... No kurwa, niby jest dobry na te 7 na 7, ale jakoś nie miałem nim okazji grać. Tak, te 7 na 7. No chuj, polecę tam na dół. Jak na meda przystało. No widzicie, taki kurwa starszy brat LC BMX, o nie? Wy sobie tam kampcie. Cover my ass. I zapierdalamy. Jak nam team wylosowało? No, na te XVM nie ma co patrzeć, tak kurwa, nie ma co się sugerować, bo to jest po prostu trochę loteria. Pa, na tarana poleci? Nie. Popadanie, no tak, kurwa, zajebany kał, kurwa. Nie popada i to, kurwa, nie popada. No kurwo, ty złamana, double blast i chuj. No tam kopią go z góry jeszcze. Przynajmniej sobie dobiłem. Tyle mojego dobrego. Ale tu jest pewnie is Drajcyś, który mi zapierdoli za trochę. Kutas. Po prostu kutas. No, Ferdynandy jakieś kurwa. Będzie może coś pierdolne sobie tak. Nie, nie pierdolne. No, iść, iść, iść. What you gonna do, what you gonna do when we come for you? Bad boss, bad boss. Kurwa, nie weszło, bo to bardziej na tą górną półę mu tam przyjebało, nieprzebijalną troszkę. Aha, tu jeszcze jedzie 90. Not fucking kurwa funny. No, przynajmniej przyjebali mu. Coś tu podświetlę, maybe. Maybe not.
No, przynajmniej jest prabicie i chuj. Tak właśnie miało być, eks-klasa, ziom. No siedzi w tych krzakach, ja go tak nie podświetlę łatwo. A! Skorzystam z przerwy i kawencję zapierdolę. On stoi tam, pewnie 4, kurwa, no ale co mogę poradzić? No żeby, kurwa cię, kurwa. Kurwa, ty też zginęłeś, kutasie złamany. O! I nam panzur. A to fajnie z tym jest, z tym, kurwa. O, mogę do trupa sobie pogadać, kurwa. No i wyjebał. To nic, ten jakiś Iskox, czy co on, kurwa, jest? Ja nie wiem. Prabijcie, ty dziwko. No z tym trupem też nie możesz się przesunąć, no. Trzeba uważać na te T34. Aha, ten zginął. No, podświetliłem najwidoczniej. Bo kto inny. No Ferdynanda nie dojebiecie. No, zaznacz go, kurwa mać. Czekajcie. O ty szmato, kurwa, żeby cię pies ruchnął w czerep. Aj, dropi drąg, kurwa mać. Ten tu się przydziera. Pff. Nie no, kurwa, trochę żal. No dupą nie wyjadę, bo maksymalnie o tyle mogę sobie obrócić, kurwa. Dobra, jedź super pało. Ci nawet przepuszczę elegancko. No tu nagrywam, jakbyś nie wiedział. Co ty masz wiedzieć? Awazaki. Hirsch Wolf. Dobra. Kurwa, wy to jak obierzecie te kąty, to też krew zalewa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. W końcu pojechali łaskawie. Dobra, i ruchać tego Isa. Fastem. Jebnij mu, borsuśku. Za 100. Chuj, wiecie co? Ja podjadę, kurwa, tak. Jakoby mnie nie jebali tam. Chociaż no może być kampa, kurwa, jeszcze na tych skałkach pierdolonych. Oni lubią cwelki małe. Nie wygląda to za ciekawie. Muszę się ogarnąć.
Tak więc mam po zestawie naprawczym. Ewentualnie. No, tak więc oni już się przypierdalają na kapa. Sobie klikaj kurwa ile chcesz. I tak się nie wrócę. Mam misję do wypełnienia. Moja misja opiera się na tym, żeby nie dostać wpierdolu i wpierdolić. O! Aha. A więc to tak, kurwa. Ops, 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 ops. A. A więc to tak, kurwa. Wow! A! Kutas, kutas, unc, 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 wypierdalaj, unc, unc, wypierdalaj, unc. Aha. Mhm. No, coś mi odpadło tutaj nawet. Kurwa mać, jebana w dupę arta. Kurwa mać, jebana w dupę arta. No co wy odpierdalacie, kurwa. Lepiej, żeby to skapować, kurwa. Nie pomogą LC. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa. No jeszcze magazynek się wraca. No kurwa. Żeby was kurwa. Kurwa, żeby cię krew zalała. No ja zginąłem, bo nie widziałem. No. Znaczy się przewidywałem, że ta Marta będzie, ale... Jakiś kurwa na dojebkę był. Na szczęście. I ten borsuk 500 HP to może tamtego ściągnie. A ten ile nasz ma? No akurat lepiej. Coś tam może podekapują. Dobrze, jeszcze arta jest. Dobra, patrzmy, co tam się dzieje na tym. No, jebnij. A, ty masz chują lufę, ale źle jebniesz pewnie. No. Jest, przynajmniej w gąskę zapierdolił. Chwała panu. Chwała panu, kurwa. Jest. No ale kurwa, no już mógł 7-5 dojebać, głupek, no ale... No nie przemyśli, no. Wiadomo. Arty powinny te mocniejsze, ale ładnie zdekapował nawet. O, tam też zdekapowali. 12 sekund.
No i ładnie, dziękujemy, wypierdalamy stąd. Aha. Genius, kurwa. Fucking genius. Yep. Fuck. Lowe jeszcze nie wykryty. Przynajmniej artę mamy fajną. Coś pomoże. O, magazynek czyżby się pstrykał? Aha, pozdro, że on ma miliard teraz ładowania. Oj. B6 lowe. Bez fuszerki, no. Czy chcesz może reporta? Chcesz, kurwa? Za twoje fioletowe staty? Piri, pi, piri, pi, pi. Kurwa, a. No zjebałem, no kurwa, zjebałem. Dobra, is śmieci zjedzie. B7 teraz. Tu, kurwa. Nie, tu. Za skałką. Go, go, go. Ale, ale, ale. Go, go, go. Poszedł kapować. Mistrz, kurwa. Od razu lowa kupił, pierdolony. O, jeszcze dostał w pizdę troszkę. No może go strzeli. No, pokaż. Skupiasz? O, jak ładnie. Se kurwa efficiency'ów nabije na tym. O, ten to jakiś kurwa bot. Ten luft to bot. No co on spierdala? O kurwa. Ups. No chuj, ważne, że wygrana. Nic nie zrobiłem na szczęście. On leży taki martwy, rozjebany tam. No ale niestety, jak karta przyjebie, to nawet nie musi bezpośrednio, to ten czołg kurwa ginie. O, no, no trzeci byłem kurwa. No tam damage to pierdolić, nie? Ale było fajnie.